Witajcie wagi, zapraszam Was na prognozę na październik. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, rezonować. E, karty mogą pokazywać już sytuację i kochani, e, też bierzcie to pod uwagę, tak? E, teraz tak, e, jeżeli nic do Was nie pasuje, obejrzyjcie sobie za tydzień jeszcze raz i wtedy połączcie fakty. No, do Waszej sytuacji, tak? Czy coś do Was pasuje. Ja oczywiście zobaczę, co pokazują karty na spodzie talii. Kochani, obiecałam Wam czytanie z kart e, cygańskich. No niestety nie przyszły, dlatego złoty tarot jestem załamana, nie kochają mnie. Kochani, nie, jak przyjdą, to obiecuję, że zrobię jeszcze Wam z kart cygańskich. Tak jak obiecałam, taki rozkład też i Wam zrobię. Serduszka, nie będziemy przedłużać, będziemy działać. Ja zobaczę, co tu karty pokazują Wam. Na spodzie talii macie głupca, cesarzową, pięć monet i sprawiedliwość, i karta siły. Kochani, teraz tak, pokazuje mi się kobieta, która jest matką, jest to matka i ma dziecko. Dziecko może mieć, po pierwsze, jakiś stopień też niepełnosprawności. To muszę powiedzieć. Karty pokazują, że ona jest dosyć, że jest samotna, to jeszcze została z, z dzieckiem. Jest karta sprawiedliwości. Będzie e, sprawa takie sądowe, niesądowe, e, możliwe związane z pieniędzmi, e, bo jest to karta siła, czyli kobieta po przejściach, no i jest król monet, o, no to już mamy rozwiązanie, bo facet tylko kocha monety, tak? Facet, który e, nie darzy uczucia. To od razu pokazuje mi się. Serca, powiem szczerze, ta kobieta czegoś nie widzi, ona jest dobra w gadce, taka e, komunikacja super, ale nie widzi czegoś. Czego nie widzi? No wystarczy zdjąć o, tą opaskę. Wy, co niektóre osoby, możecie nie widzieć sytuacji, która się dzieje, tak? Nie dostrzegacie może miłości, bo to są karty chłodne, tak? Miłości waszego partnera. Macie wszystko, ale jednak czegoś wam brakuje. To jest raz. No i temu dziecku tak samo. Powiem szczerze, co jeszcze tu widzę i to mi tutaj bierze. Jest kobieta, która chce iść w nowy początek, bo jest samotna. Emocje i to są ogromne emocje zwią- związane z partnerem. Dużo jest tutaj takich no, niemiłych sytuacji, bo król monet pokazuje, no, król monet pokazuje mi się zawsze serduszka facet, który nie okazuje uczuć i jest to diabeł tam pod spodem, czyli osoba, która ma władzę nad wszystkim, tak? Może być to facet albo mundurowiec, albo, kochani, nawet facet kierowca. Facet, który ma zawsze stabilizację. Tam, gdzie są pieniądze, on kocha pieniądze. I tutaj dla pieniędzy ten mężczyzna zrobi wszystko. Teraz tak, pokazuje mi się kobieta, która e, serca, Ma dzieci, dosyć, że dostała mocno z, z dzieciństwa, dostała mocno po dupie. Przepraszam za wyrażenie, ale taka jest prawda. Czuła cały czas dosyć, że smutek, to jeszcze brak pieniędzy, nie było tej stabilizacji finansowej. Karty pokazują tutaj, że dla niej idzie całkowicie nowy początek. I to nie jest, że przyjdzie to w październiku, ale na pewno to przyjdzie od, e, od stycznia. Całkowicie nowy początek, bo tu już karty pokazują. Dla niektórych, ale to może być dla większość serduszka. Teraz tak. U Was na sytuacji są dwa kielichy. Jeżeli mam łączyć tutaj, to jest kobieta wysoka, blondynka, ale wszystkie są ładne, pamiętajcie o tym. Jest tutaj kobieta, która jest zadbana, ma stabilizację, ale czegoś jej brakuje, brakuje jej miłości. I tutaj są dwa kielichy. Ona darzy do kogoś miłość, darzy ogromne uczucie i to może być facet inteligentny, facet wie, no, wie jak doradzić, tam przytulić, ale to jest też facet o dwóch twarzach. Pamiętajcie, serduszka. I tu jakąś trudność z nim będziecie mieć. Jeżeli nie, to będą osoby, które was będą atakować. To jest raz. Jest kobieta, która jest w związku, zakochała się, pokazała się jako singielka, pokazała się, że jest kobietą ładną, zadbaną, że e, możliwe, że pomaga też innym. Jest to kobieta, gdzie każdy ją gdzieś zna e, z serca, no jest taka na świeczniku, tak? Karty pokazują, że jednak ma jakiś ona lęk w sobie, ale jaki, nie wiem, dopytam, będę wiedzieć. E, teraz tak, mm, wiecie co? Jest facet sportowiec albo uprawia sport, coś takiego. Facet, który ma tatuaż widoczny. Jest to facet, który jest znany. E, kochani, i pokazuje mi się, pokazuje mi się, że on się gdzieś często musi przemieszczać i jest to facet zdobywca. Jest to facet zdobyłem, mam, maleńka, mały. Kochani, i tutaj jest kobieta, która no zakochała się, zakochała się. I teraz serduszka jest lipa, bo karty pokazują, że albo kłótnię macie z tą osobą, albo będziecie mieć, lub będziecie mieć jakieś działania, czyli konflikt sami ze sobą, bo posłuch- albo posłuchacie, albo zobaczycie. To jest raz. Bo są dwie karty takie, no muszę to powiedzieć i to powiedzieć. Albo zobaczycie, czyli przez osobę, która wam źle życzy, to jest raz. Osoba, która często lubi na siebie zwracać uwagę, Wam podsunie jakieś zdjęcie, wiadomość, to jest paź mieczy, od razu Wam mówię, że będziecie przeżywać i to będzie mocne, ale to bardzo mocne emocje i to będą emocje związane tu w środku. Będziecie, wiecie, robić dobrą minę do złej gry. To jest raz. E, druga rzecz jest taka, że Wy zobaczycie kobietę sami albo na zdjęciu, albo tak w drodze. Będziecie gdzieś się przemieszczać. To jest dwa. Ale dla niektórych na sytuacji macie, że spotkacie jakieś, no, dwa kielichy, czyli szczęście, jakieś, no, wasza druga połówka. Tylko będziecie bardzo w troszeczkę oddali od siebie. No, z innego możecie być z miasta. Na pewno jedno będzie blisko wody gdzieś mieszkać. To jest raz. Teraz tak, to jest ukryte, no kobieta tęskni. Powiem szczerze, jest kobieta, która ma, i są tutaj dwie karty, które mówią, że kobieta ma urojenia, tak, czarno widzi. Jest to kobieta, która też i tęskni i nie powie, e, e, kochani, e, nikomu temu, tylko poduszka będzie to widziała. Jest to kobieta, która jest w związku i który mówi, że jest trójka, jedno i ktoś na pewno z Was jest w związku. Pokazuje mi się, że no co, uczucie jest, tylko no jak to teraz zrobić, bo jest dziesięć buław, czyli jest przygniecenie związkiem. Od razu powiem, jeżeli ktoś jest w związku, jest przygniecenie związkiem, a tutaj jest kobieta kielichowa, jest to kobieta bardzo dobra, która dba o rodzinę, chce pokazać e, e, tego, jaką ma rodzinę wspaniałą tutaj, ale musi być troszeczkę na jej też zasadach, ale to są takie zasady, że jak sprzeciwisz się jej, to ona zaraz, wiecie, takie oczy zrobi i już sobie film wkręca. Ma to, to jest to kobieta, która ma ogromną intuicję. To jest e, następne, co chciałam powiedzieć. Osoby z zewnątrz, macie dziesięć mieczy. Będą jakieś osoby, to co już tutaj pokazują, że wam, i to będą osoby przy rodzinie, e, będą działać i to będą e, takie działania na psychikę. Mhm. No i tutaj jest księżyc, czyli to jest karta kobiety, która będzie coś ukrywała. Coś będzie ukrywała. Możliwe, że będzie ukrywała, że jest love. Love, że zdobyła jakiegoś partnera, tak? Zdobywcę, facet, który się gdzieś przemieszcza. Ale to zobaczymy. Kochani, co dwa kielichy dla was chcę przekazać? Uuu, pustelnik, kochani, pustelnik. Czyli w związku jest e, nuda, ale czujecie samotność, ale pokazały się dwa kielichy. Jeżeli jesteście w związku i powiecie, no jest związek, no czujemy się samotni, ale kochamy, no to kochani, powiem szczerze, że tak naprawdę nie jest, bo wy możecie kochać, a ta druga osoba e, będzie się czuła jako samotna i może się pokazać e, osoba trzecia.
A to jest raz. Serduszka. Ale karty pokazują, że do Was odezwie się też osoba, z którą nie mieliście kontaktu. Taka mądra osoba, która przemyśli coś, tak? Są dwa kielichy, czyli jakieś porozumienie będzie, tak? Pustelni, yy, pięć buław. No i masz, będą dwie kobiety, które będą się kłócić. Teraz tak, jedna jest, no to dobra, to mogą być bliźnięta, waga, wodnik, ale tutaj będzie się jakieś odcięcie się lub kłótnia i to będą ostre kłótnie, bo tu jakaś wiadomość przyjdzie, od razu powiem. I będzie rozłąka, czyli będzie odcięcie się i to mieczowa załatwi, raz na, a, na zawsze, od razu powiem. A coś będzie związane z jakąś, z jakimś mężczyzną. Taki młody do trzydziestego, dobra, do trzydziestego piątego roku życia. Tu jakieś plotki będą i to możliwe, że zrobi mężczyzna, przez mężczyznę, o tak powiem. Mhm. To będzie tak, kielichowa, cesarz. Mhm. Kochani, jest związek, jest kobieta, która mu powiedziałam dba o rodzinę i tutaj jest love story, ona kogoś kocha innego, faceta, który się gdzieś przemieszcza, pokazuje się i tutaj jest, powiem szczerze, poczekajcie, złoty tarot sobie poprawi nóżkę. E, kochani, jest to facet zdobywca, lepiej sobie dać, e, odpuścić sobie, o tak powiem, odpuścić sobie go, bo to jest facet, który zdobył i, i, i jedzie dalej. Dlatego sobie, co niektóre osoby, jak mają taką sytuację, e, powiem szczerze, odpuścić, bo tutaj karty pokazują, e, tu jest dziewięć monet, czyli kochani, to jest kobieta dla niego była, co dla niektórych, tak? Kobieta była, tylko cicho, nikomu nie mów, tak? Zostaje to między nami, tak? Ale tutaj kobieta się w nim zabujała. Zakochała się, powiem tak szczerze. I z tej samotności, w której była w takiej skorupie, ona wyszła, tak? Wychodzi do ludzi. Teraz, słuchajcie, teraz ona wychodzi do ludzi. Ale jeżeli połączę te karty, tam jest, są dwa kielichy, tu jest pustelnik, ktoś wychodzi, ktoś chce jakiejś jasności do jakiejś kobiety. Mhm. I tu będzie pogrzebane, dlatego że tutaj będą rozmowy z dwiema kobietami, a ta kielichowa serduszka, mm, to jest kielichowa, która jest w związku małżeńskim, a to jest rozwódka. I teraz jest pytanie, czy ta rozwódka nie odbije tej e, kielichowej, tego cesarza.
Jeżeli coś takiego macie, to piszcie mi, to ja wtedy będę starała się, jak ja to, i, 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 ale na poczcie, dobra? Napiszcie mi wtedy. Bo ja wtedy będę mogła powiedzieć, jak ja to inaczej widzę, tak? Bo tutaj mogę powiedzieć tak, a potem złoty tarot, bo tak powiedziałaś, czy tak powiedziałaś i tak. No ja będę starała się potem, wiecie co, wam przekazać jak najwięcej. Jeżeli mam mówić, to jest cesarz, który po prostu z tą pójdzie, a to mieczową zostawi, czyli kobietę, od... mieczowa jest dla mnie o, o bardziej taka pomocna, bo kielichowa to ona pomoże, ale ona ci dużo wyżyga, od razu wam powiem. Taka jest kielichowa, tak? I ona będzie dużo, a pamiętasz to, a pamiętasz tamto, taka jest kielichowa i to jest taka osoba, która, tak jak tu jest księżyc, czyli osoba, która ma urojenia. Sorry bardzo, możecie mnie skrytykować, ale taka jest prawda. Kochani, i tutaj będą jakieś kłótnie z tym związane. I to chodzi o, o, o faceta. Mhm. Dobra, e, dziewięć monet. Dlaczego? Słońce, czyli komunikacja będzie. Komunikacja, ale jest jakieś niebezpieczeństwo i tutaj już jest do tej kobiety, e, cicho nikomu nie mów. Jest to kobieta, która ma stabilizację, która jest, no, podoba się każdemu facetowi, taka jest prawda. E, to tutaj będzie jakaś komunikacja, to będą dobre takie wiadomości, ale coś jest ukryte, tak? Dzień może być inaczej, a w nocy może być inaczej. To jest kobieta, która się uśmiecha w, no, w dzień, tu wszystko pięknie radosna, ale tak naprawdę wieczorem płacze. Mhm. I coś robi ukradkiem, po cichu, to mogę powiedzieć. Dobra, teraz ten yy, sześć buław, zwycięstwo i świat, no czyli podróżnik. Kochany, jest to facet, który dziś podróżuje, który korzysta z życia. Świat to jest no podróż, tak, ale jest sześć buław, czyli facet, zdobywca, podróżnik. Taką osobę, jeżeli spotkaliście, to pamiętajcie, to jest facet tylko zdobywca. Zdobyłem na razie, a wy tu pokazujecie love story. Co niektóre wagi, dlatego musicie uważać. Teraz tak, kapłan, co chce nam przekazać? Uuu, jest, jest, są trzy kobiety teraz. Dobra, łączymy fakty. No to dobrze, jest facet, który zdobył kobietę, jedna się zakochała, love story, druga się odcięła z serduszka, a trzecia to jest albo jego żona. Tutaj facet ma trzy kobiety i jedna jest tylko cicho, nikomu nie mów i to jest ta chyba bardziej monetowa, powiem szczerze, dlatego że to jest kobieta, która jest w związku i dziewięć monet też mam stabilizację i mogę być w związku, ale czuję się samotna. Będą jakieś wiadomości do niej przyjdą, to jest raz. Pokazuje mi się jakaś oferta, słuchajcie, jakąś ofertę dostaniecie, I teraz jest tylko pytanie, ja dopytam, czy to będzie od pary, czy to jest od kobiety, która jest bardzo mądra, która jest duchowa, tak? Która ma w sobie tą piątkę i uu, sześć mieczy. Czyli jakaś oferta przyjdzie, jakieś podróże, to jest raz. Jeżeli mam mówić, to jest związek małżeński, ale gdzie kobieta będzie, kochani, szła w coś nowe i te nowe jej się opłaci, ale jeżeli chodzi o związek, jedno i drugie będzie przegrane. Jest to facet, który ma dwie twarze. Powiecie mi, złoty tarot, co to są dwie twarze? To ja wam powiem. Dzisiaj wam, was kocham, a o, w dzień wam mówię, kocham cię, a wieczorem, ej, ej, weź, bo ty coś tam. To o, jest facet, a wy spojrzycie, kurczę, no to jest facet taki, o dwóch twarzach. Tu ładnie, pięknie gada, a potem wam daje popalić. Przy kimś też może być fajny, piękny, a tutaj i taki inteligentny, wiecie, moje uszanowanie, coś takiego tam. Wy powiecie, ale ona ma super męża, a tak naprawdę nie jest. I tu sześć mieczy mówi, to jest czas na nowe, tak? Nowa podróż, nowe e, sytuacje, ale kochani, pozostawienie tego, co mi nie służy, a miecze to jest, są wiadomości, to są też i przykre sytuacje, serduszka, to już dla Was będzie zakończone, tak? Pójdziecie w coś nowego. Eee, paź mieczy. Aj, widzicie, jakaś oferta. Słuchajcie, ktoś Was obserwuje, ktoś na siebie lubi zwrócić uwagę, ktoś Wam coś zaoferuje, tak? Możliwe, że będziecie wydawać pieniądze na dziecko, które jest takie, no, wszędzie i pełno, znaczy pełno, krzyczy, taka, no, no wiecie, komunikacja z nią jest cały czas. Ale jest kapłanka. Kochane, kochane. Słuchajcie, jest kobieta o ciemnych włosach w waszym otoczeniu, jest to kobieta już, która przeszła coś w swoim życiu, coś ukrywa. Nawet jeżeli jest w związku, to to ukrywa. Kochani, jest to kobieta, która coś, yy, znaczy przeszła, yy, jest w związku, ale i tak jest, yy, coś ukrywa, jest taka zimna, chłodna. Coś ona ukrywa, możliwe, że ukryła, że wzięła kredyt lub weźmie kredyt, coś takiego mi się pokazuje. Ale jest osoba młoda, która ją będzie obserwowała, tak? Jeżeli nie, to odwracajcie wasze role, wy będziecie obserwować, że wasze dziecko czy wasz partner, osoba, która tak cały czas komunikuje jedno i to samo słowo, coś takiego, albo trzeba to, albo trzeba tamto, coś jest ukryte, coś jest tego, ale wy się dowiecie, bo kapłanka zawsze mi pokazuje, jakaś tajemnica wyjdzie związana z pieniędzmi przy pieniądzach, tak? Słuchajcie, mo- możliwe, że jakaś kobieta przyjdzie do was pożyczyć pieniądze, e, kochani, nie do końca będzie też e, z wami szczera, to od razu wam mówię, tak? E, co ja mam, miałam jeszcze powiedzieć, coś miałam na języku i widzicie, uciekło mi, ale mi zaraz się przypomni. Dziesięć mieczy. Uuu.
I wieża. Dobra, no ktoś was weźmie, powiem wam szczerze, no weźmie wam, no osoby z zewnątrz, osoby z zewnątrz was y, będą chciały coś, no miecze to jest, będziecie przejmować się bardzo, tak? Będziecie cały czas analizować jedno zdarzenie. Wieża, dostaniecie jakieś wiadomości, które będą przykre i teraz to będą wiadomości od osoby, albo z którą macie zastój, to jest raz, ale już mieliście tutaj głupca i tutaj jest um, karta wisielec, co mi mówi z serca, może być to związane z tą kobietą, bo tutaj są tego, czyli będziecie mieć do czynienia z osobą, która może mieć letkie, naprawdę, no powiem letkie zaburzenia, tak? Bo wisielec to jest też karta mówiąca, że ktoś ma zaburzenia e, psychiczne. Dlatego uważajcie, bo takie wiadomości możecie przyjść, że będziecie po prostu się przejmować, co ja mam zrobić. Pokazuje mi się, tak, bo wysłuchajcie, miecze są odwrócone, tak? Tutaj jest, że ktoś ma głowę tego i będzie pobyt w szpitalu, od razu powiem, w szpitalu, w jakimś zakładzie, w takim wysokim budynku. Ja zaraz jeszcze dopytam. Coś będą też i no i będziecie podwójnie płacić, to jest raz. Pokazuję, od razu mówię, coś będziecie podwójnie musieli zapłacić za jakiś pobyt w szpitalu, w jakimś zakładzie, to jest raz. Um, słuchajcie, Boże, ja już miałam coś z bankiem było związane, aha, pożyczka. Tu już macie, że ktoś będzie was obserwował, ktoś będzie chciał od was jakąś pożyczkę, bo coś jest w tajemnicy. Serca nie wierzymy nikomu, dlatego że tutaj jest coś ukryte, związane z pieniędzmi. Wy będziecie komuś chcieli wyjść z jakąś pomocą, z jakąś pożyczką, coś, coś takiego mi się pokazuje. Będziecie chcieli dać pieniądze swoje, na przykład odłożone, które macie. Wy, tutaj jest osoba, która ma już plan założony, tak? Wie, co ma, co ma robić. Wieża to jest też taki duży budynek, to może być bank, to może być jakiś hotel, coś takiego mi się pokazuje. Uważajcie, bo to przyjdzie też nagła wiadomość od jakiejś firmy, tak? A ta osoba, no wisielec jest odwrócony, to nie jest tylko zastój, ale tutaj jest, że ktoś przemyślał swój własny plan, tak? Dlatego uważać, tak? Wy będziecie wiedzieć, co tam macie do waszej, w waszej sytuacji, co do was przyjdzie. dziesięć buław i będzie jakieś przygniecenie z tą sytuacją. Uuu, dziesięć i osiem, kurczę. Słuchajcie, o, od razu mówię, będziecie dziś wybierać się, nie bierzcie dużo osób do auta, coś takiego, bo będzie nieprzyjemność. Od razu wam powiem. No, możliwe, że wpadniecie w krzaki, ale to w takie krzaki ostre. Teraz tak, przy, przyjdą do was dobre wiadomości, serduszka. Ja bym uważała, żeby te wiadomości, czy będą takie dobre, bo dla was powie, wy powiecie, no są super, ale te wiadomości później będą przygniecone, bo to jest dziesięć buław, przygniecenie, zmęczenie, tak? Dostaniecie wiadomość, będziecie, wiecie, oj, co ja mam teraz zrobić? Jakaś komunikacja do was idzie, ale to będą szybkie działanie. Przyjedzie Przyjedzie ktoś do Was, powiem, w takim, przyjedzie ktoś do Was, ale takim to będzie tak spokojem, tak? Będzie chciał pokojowo coś załatwić. O, to mogę powiedzieć. Teraz księżyc. Co dla wag chce przekazać księżyc? <laughs> Mówiłam, płacz będzie. No jest kobieta, która płacze, dużo emocji ma, bo po jakiejś stracie. O, ta kobieta kocha kogoś i to są te dwa kielichy. Od razu powiem, zakochała się w tym panu, co przyjeżdża, no, zdobywca na sto procent. I tutaj karty pokazują, że dosyć, że wieczorem płacze, no i to, kochani, te łzy to są takie łzy, że masakra. Emocji, dużo emocji ma w sobie. I to ukrywa, to tak jest ukryte, ale jeszcze dopytam, as kielichów i a emocje, jeszcze jest maguś, czaruś i tak, ja powiem, powiem wprost, jest to facet, który wam może też ładnie czarować. Możecie mieć z nim komunikację, jeżeli macie tego, macie komunikację z tym czarusiem, to on coś ukrywa. Mag zawsze mówi, że całej no, prawdy nie powie, tak? I będzie tutaj um, ukrywanie. Jeżeli powiecie, a ma kogoś? Tak, mogę powiedzieć tak, że ma, bo już jest dziewięć monet, który mówi, że to jest facet, który też ukrywa kobietę, tak? Zwłaszcza, że są już tu cztery kobiety w rozkładzie serduszka. To jest. Przyjdzie do Was jakaś propozycja od jakiejś osoby, takiego manipulantka lub pani manipulant. No dobra, od pani, tak powiem. Słuchajcie, nie będziecie za, um, zainteresowani, będziecie tak, mm, mam wejść, ale bardziej mi tutaj pokazuje się, bo to są cztery T, dlatego coś będzie z rodziną związane, tak? Tu są już jakieś przygniecenia, to są i psychiczne, ktoś się może znęcać, tak? Bo to już jest też facet, który ma wszelkie możliwości, ale jest to facet, który też ym, upokorzy bardzo, tak? I będzie, powiem szczerze, będzie jakaś imprezka rodzinna, coś takiego, coś jest ukryte, coś jest pod powierzchnią i potem wyleją się te łzy, tak? Mhm, wyleją się te ostre łzy, kochani. Kochani, jeszcze dopytam Wam tą kapłankę. No jest, słuchajcie, czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie, to jest raz. Jest kobieta, która coś ukrywa. Możliwe jest, kochani, że coś ukrywa. Co jest ukryte? Poczekajcie. Serca, teraz tak, macie obserwację, sześć monet, tu jest coś ukryte, jest kobieta w ukryciu. Jest jakiś facet, który może obserwuje i to ma na punkcie tej kobiety szał. To jest też, bo to jest obserwacja przez internet, przez kamerkę, przez znajomych swoich, tak? Jakoś tamtego. Tutaj jest obserwacja i to jest obserwacja kobiety, albo która też i wróży, to jest raz, ale z serduszka jest to kobieta tajemnicza. I ona też całej dupci nie pokaże, dlatego uważajcie, bo tutaj są dwie karty obserwacji takiej, tak? Aha. I to jest facet dorosły, facet po przejściach, starszy, starszy. O, tak wam mogę powiedzieć. No i macie tutaj kartę wyboru, ale to się już nie liczy. Moje kochane wagi, macie wziąć tylko to, co do was pasuje. Ja starałam się trochę wyciągnąć. Jeżeli będziecie mieć jakieś zapytania, to piszcie mi, ale piszcie mi może już lepiej na poczcie, to ja już tam e, odpiszę, bo dzisiaj będę siedzieć jeszcze. Z mojej strony to jest wszystko. Przyjdą cygańskie, zobaczymy, co cyganie nam powiedzą. E, cygańskie karty oczywiście. Kochani, ja Wam życzę zdrówka, zdrówka i jeszcze raz zdrówka. Jeżeli jest zdrówko, przyjdzie buława, będzie barabara, rikitiki, będziemy, wszystko, wszystko będzie. I co? Tego Wam życzę i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie.